10 najbardziej trujących grzybów na świecie. Numer 10. Maślanka wiązkowa. Silnie trujący grzyb zaburza procesy trawienne i prowadzi do zapalenia śluzówki układu pokarmowego. Objawy pojawiają się zwykle po 3 godzinach od spożycia grzybów. Są to mdłości, biegunka, wzdęcia, bóle brzucha. Rośnie od maja do grudnia na murszejących pniach drzew iglastych i liściastych. Numer 9. Dzwonkówka trująca, inaczej wieruszka zatokowata. W niewielkiej ilości wywołuje zaburzenia żołądkowo-jelitowe, biegunkę, bolesne wymioty i utratę sił. Jedzenie dużej ilości tego grzyba może doprowadzić do śmierci. Objawy zatrucia pojawiają się zwykle już 15 minut od momentu spożycia. Czasami czas ten wydłuża się do nawet 2 godzin. Rośnie w lasach liściastych, zazwyczaj pod bukami i dębami, od końca maja do początku jesieni. Numer 8. Lejkówka jadowita, znana też jako lejkówka odbielona. Jest grzybem silnie trującym, zawiera dość dużo muskaryny, trucizny działającej na nerwy. Objawy występują po upływie 1/4 do 4 godzin od zjedzenia. Objawy to silne pocenie, łzawienie, zaburzenia widzenia, wymioty, kolki żołądkowo-jelitowe. Silne zatrucie może spowodować śmierć. Pierwsze objawy zatrucia pojawiają się już po 15-30 minutach od spożycia grzybów i często mijają po 2 godzinach. Antidotum stanowi atropina. Grzyb rośnie od sierpnia do listopada na skraju lasów liściastych, łąkach uprawnych i obrzeżach dróg. Numer 7. Strzępiak ceglasty. Zawiera dużo muskaryny. Już spożycie około od 10 do 20 gramów surowego okazu może doprowadzić do zatrucia u osób dorosłych. Objawy zatrucia występują po pół godzinie od spożycia. Zalicza się do nich nudności, wymioty, zawroty i bóle głowy, ślinotok, pocenie się, zaburzenia widzenia kolorów. Grzyb owocnikuje od maja do lipca, nie tylko w lasach liściastych i parkach, najczęściej pod bukami, lecz także w ogrodach, a nawet cmentarzach. Numer 6. Hełmówka jadowita. Inaczej hełmówka obrzeżona. Zawiera te same toksyny, co muchomor sromotnikowy. Rośnie na drzewach, głównie świerkach i sosnach w górach oraz na dębach na terenach niżowych. Ponadto w ściółce w lesie. Występuje od sierpnia do wystąpienia pierwszych przymrozków. Numer 5. Muchomor plamisty. Zawiera dużą ilość kwasu ibutenowego i muscymolu. Są to substancje oddziałujące na układ nerwowy człowieka. Obie toksyny powodują zaburzenia funkcji mózgu. Rośnie od lipca do listopada, głównie w lasach liściastych, ale można spotkać go także w lasach iglastych pod sosnami, a w rejonach górskich pod świerkami. Objawy zatrucia to nudności, wymioty, biegunka, halucynacje i drgawki. Numer 4. Czubajeczka brązowo-czerwonawa. Jest grzybem śmiertelnym. Zatrucie nim przebiega podobnie, co zatrucie muchomorem sromotnikowym. Rośnie pojedynczo lub w niewielkich grupkach na skraju lasów, parków, na gołej ziemi bogatej w próchnicę, często w miejscach działalności człowieka. Numer 3. Trujący koral ognisty. Zawiera mikotoksyny, które mogą prowadzić do niewydolności wielu narządów. Jest jedynym znanym grzybem, którego toksyny są wchłaniane przez skórę, więc niebezpieczne jest również dotknięcie go. Kontakt z nim prowadzi do bolesnego zapalenia skóry. Wówczas pojawia się zaczerwienienie lub obrzęk. Brak leczenia po jego spożyciu może prowadzić do śmierci.
Numer 2. Muchomor jadowity. Zawarte w nim związki powodują nieodwracalne uszkodzenia wątroby. W Polsce występuje niezwykle rzadko i jest pod ochroną. Zawiera trujące oligopeptydy, takie jak falotoksyny i amatoksyny. Muchomor jadowity powoduje tzw. zatrucia cytotropowe, które uszkadzają wątrobę i nerki. Rośnie od lipca do października głównie w górskich lasach iglastych pod świerkami i sosnami. Rzadziej można go spotkać w lasach mieszanych i liściastych, gdzie rośnie pod bukami. Numer 1. Muchomor sromotnikowy, inaczej zielonawy. Zatrucie tą odmianą może się bowiem skończyć poważnymi komplikacjami zdrowotnymi. Zawiera dwie toksyny, falotoksyna i amatoksyna. Muchomor sromotnikowy jest odpowiedzialny za większość śmiertelnych zatruć grzybami na całym świecie. Dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Grzybowid. Do zobaczenia!